Hej, hej, witajcie, z tej strony oczywiście znowu Opera z kolejnym odcinkiem Warframe i nie do końca jest to nieporadnik i nie do końca jest to gameplay. Nie wiem tak naprawdę, gdzie to umieścić, więc póki co będzie to gdzieś luźno leżało na moim kanale, ale jak tylko wpadnę na jakiś pomysł, to na pewno wrzucę to gdzieś w jakiś konkretne, w jakieś konkretne miejsce. Czym będzie ta seria? Już wam wyjaśniam. Uznajmy sobie to za luźno istniejącą serię, gdzieś obok wszystkich inności, inszości na moim kanale. Jak widzicie, jest to pierwszopoziomowa postać, no, bardzo niskie konto i tak dalej, i tak dalej, na którym to koncie stworzę dla was klan. Mam zamiar nagrać dla was wszystko, co tylko będzie z tym związane, jak przechodzić kolejne misje, jak zakończyć grę w Warframe tak naprawdę. Będziemy sobie grać po trochu na tym jakby koncie, pokazując sobie, wyjaśniając pewne wątpliwości. Jest to pewne, pewna nowość dla graczy, którzy są jakby nowi w samym Warframe, czyli po serii moich nieporadników zajrzyjcie sobie tutaj i będziecie mogli obejrzeć jakby jak, co dalej z czym zrobić, w razie gdybyście mieli wątpliwości i sami jakimś cudem nie dawali sobie rady, to tutaj będziecie mogli to zobaczyć. Ja na tym koncie mam zamiar po prostu przejść główny wątek, odblokować wszystkie rzeczy, które są do odblokowania na statku i może od czasu do czasu po prostu sobie pograć. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jakoś nie widzi mi się cisnąć na dwa konta, natomiast z tego konta będę administrował, jeżeli chodzi o klan. Także jakoś tak to będzie wyglądać. Postaram się wam też wszystko w miarę jasno objaśniać. Jak na razie widzicie, o ile dobrze pamiętam, tak jak zakończyłem, tak jak zakończyłem serię nieporadników, na tym Warframe'ie póki co nie mam żadnych ani modów, ani w ogóle niczego. Nawet nie mam dostępu do modów jeszcze. Podstawowe bronie oczywiście te, które gdzieś tam sobie wybrałem, Lato, Skana, no, chociaż tutaj trzeba było wybrać bo, ale to już tam niech będzie i tak. Także jest i tak całkiem nieźle. I karabin. A teraz jazda dalej. Wejdziemy sobie do kolejnej misji, która jest gdzieś tutaj jako kolejna z głównego wątku. Nie muszę w zasadzie czekać na graczy, więc nie ma to dla mnie najmniejszego znaczenia. Ot po prostu przejdziemy sobie misję za misją. O ile jeszcze pamiętam, jak mniej więcej to wszystko działa w takim Warframe'ie, który nie ma no tak naprawdę ani modów, ani w ogóle dostępu do czegokolwiek. Zobaczymy po prostu. To jest dla mnie też duża nowość.
The segment you need is in a nearby data vault. Infiltrate the vault and retrieve the segment.
The Ascaris is working, breaking through. I see the shadows of your mind.
I te. No to nam pogrozili, pogrozili. Na tym się skończyło. Hmm, przydałoby się mieć dostęp już do jakichś modów, ale jakoś poradzimy sobie i bez tego.
This data vault is equipped with a variety of security measures.
Cały czas mam pięćdziesiąt platyny, które tam dostajemy na początku.
How you defeat those measures is up to you.
W ogóle tego nie zużyłem. Hmm, powiem wam później, na czym cały trik polega, bo podejrzewam, że przyda mi się to jeszcze. Otóż platyna cała. Te pięćdziesiąt, które dostajecie na początku, nie możecie tego wymienić. Nic praktycznie z tym się nie da zrobić, więc po co to trzymać?
The target console is nearby.
Po to, żeby zakupić sobie miejsca na kolejne Warframe'y.
If you trigger the alarms now, the enemy will start destroying data.
Będzie nam potrzebna na tym koncie Ember. I zobaczymy może Frost. Okej. Unika alarmowania wrogów patrolujących ten obszar. Postaram się. Jaki oni mają poziom? Drugi. Więc wystarczy klasyczny headshotcik. Ember będzie nam bardzo potrzebna, plus jeszcze będą nam potrzebne mody z wraku. Dwa konkretnie. W zasadzie w sumie to nawet jeden, z jednym bym sobie poradził.
Excellent work. A clean extraction with no alarms. The segment is yours. Head to extraction.
Tak naprawdę... No, przecież.
As every moment passes, the Ascaris burrows deeper, revealing you.
Tak naprawdę będzie nam potrzebny w sumie jeden mod, bo będzie potrzebna nam ulotna ekspertyza. To to jest pierwsze, co nam jakby jest potrzebne bardzo. Cała reszta, pff, damy sobie radę. Potrzebne będzie nam jeszcze jakaś ciągłość podstawowa, jakieś rozciągnięcie. No i plus tarcze i punkty życia. To raczej taka podstawa, na którą po prostu natraficie. Więc się nie musicie przejmować, że kiedyś tego nie znajdziecie. Natomiast ja wam pokażę, mam nadzieję, w tych materiałach, jak najszybciej pewne rzeczy zdobyć po prostu.
Mission complete.
Kiedy wejść na wrak, kiedy no zrobić coś.
Excellent work, Tenno.
No jak widzicie, na razie mamy uszkodzone mody. Tych modów w ogóle nie levelujcie. Nie ma to w ogóle najmniejszego sensu. Najważniejsze jest to, że dostaliśmy moduł komunikacyjny. Natomiast warto z tych przedmiotów wyekspić sobie Excalibura na full, bo będziemy korzystać z jego umiejętności oraz skanę. Skoro wybraliśmy Excalibura, to warto jest skanę posiadać. Bardzo dobrze się kombi z jego czwartą umiejętnością.
Orbiter Void Cloak engaging. Welcome back, operator. The operator has recovered a segment. Install it now. Ordis patiently awaits its installation.
Okej, no i musimy zainstalować sobie segment.
Get communications online. I must analyze what Vor's Ascaris is doing to your warframe. This technology is beyond the Grineer. It must be Corpus in origin.
Systems engaging. I suppose this will do. Ordis is grateful. The operator is now connected with other Tenno in the system. The operator may now contact black market scumbags. Contact arms dealers.
I okej.
Excellent idea, Ordis. Tenno, we need to make contact with a Corpus defector sympathetic to the Tenno cause. They will, of course, require compensation.
You see what Ordis is referring to, operator?
In this case, compensation will not be credits. It will be freedom. I've updated navigation. You will need to break him out of a Grineer gulag.
Okej. No i w takim wypadku jedziemy dalej. Od razu. Kolejna misja, Nagroda Wora. I tu już mamy drużynowo, nawet mamy kogoś, kto chce z nami zagrać. To bardzo rzadko się zdarza teraz na tych niskich poziomach, chyba że wy macie inne odczucia. O, oczywiście, że ktoś opuścił grę, bo po co jest grać z kimś takim jak ja, nie? Nie musimy czekać na graczy tak naprawdę, bo na tych wczesnych poziomach bez modów jesteście sobie w stanie bardzo łatwo poradzić. Powiedzmy, że dopiero mody i drużyna będą wam potrzebne gdzieś, gdzie przeciwnicy przekroczą dziesiąty poziom. No już wtedy po prostu nie jesteście ich w stanie utłuc samych.
The arms dealer is named Darvo. He's being held in the prison block on the other side of this factory complex.
Dla mnie to też posłuży za pewnego rodzaju ciekawostkę, bo ja sobie odświeżę trochę początki z Warframe.
How many Grineer slaves died to build this place?
Starajcie się też na początku zabijać przeciwników w miarę po cichu, jeżeli to jest możliwe.
Darvo was out for himself, but he is sympathetic toward the Tenno. The Grineer must have found out.
The Ascaris is working, breaking through. I see the shadows of your mind.
Don't let Vor distract you. Focus on the mission. It's our only hope of figuring out this link with him.
Okej. Często też się zastanawiacie, pytacie mnie gdzieś w komentarzach, bo to już pojawia się któryś raz z rzędu, jak robię to, że skaczę tak wysoko.
You've been seen.
Wciśnijcie sobie podczas... Dobra.
This is the prison block.
Wciśnijcie sobie podczas biegania
If you can avoid detection by the warden, it may be Easier to get Darvo out. Bypass the security so we can enter.
Podczas biegania kontrol i spację. Okej, silnie ufortyfikowana strefa. Na tych początkowych poziomach no jesteście w stanie sobie poradzić z przeciwnikiem, po prostu do niego doskakując i zabijając go, ale i tak uważajcie na to, w jaki sposób działacie na misjach, bo warto jest jednak przejść tę misję cicho, gdzieś tam nie zostać pokonanym, ani dostrzeżonym. Alarm po prostu was, wam przeszkodzi i ewentualnie może tylko zwiększyć długość przechodzenia misji.
You've been spotted.
No przecież.
Get ready for a fight.
Na szczęście te misje nie są trudne, więc nie powinno nam to sprawić jakiegoś większego problemu.
I owe you for this, Tenno. I would give my entourage to meet us in orbit once we're clear of this mess.
Extraction is ready. Remember, your success here depends on getting Darvo out of there alive.
Pamiętajcie, nie musicie na niego w ogóle zwracać uwagi. Yy, ważne jest to, żebyście dobiegli sobie do końca.
The Lotus must be desperate to send you fetching greedy fools from the Corpus.
Send me a sidearm, Tenno. I'll cover you. Uh, which into the hurting canal. <laughs> I kid, I kid.
Now the Ascaris has burrowed deep enough to give me influence. Shall we see how your shields work?
The Ascaris is letting Vor control your shield. We must figure out how to remove it. Avoid taking damage while I try and block him.
No, nawet nie musieliśmy unikać obrażeń.
Escort mission complete. The hostage is safe now.
Jak widzicie, trafiamy na ciągłość oczywiście, intensyfikację.
Let's get out of here.
Wszystko jest ładnie, pięknie, tylko wszystko jest uszkodzone. Musimy się jak najszybciej pozbyć tego przedmiotu z naszej ręki bodajże i z naszej nogi. Dzięki temu będziemy mogli zdobywać najzwyklejsze w świecie modyfikacje, a nie tylko uszkodzone śmieci, których i tak nie możemy, znaczy nie powinniśmy levelować, no bo i tak je zdejmiecie, i tak je zdejmiecie.
I see the operator can enable the mod segment now. Ordis will be delighted to show you how to upgrade your arsenal. May I recommend throttle?
Operator, I've linked the mod segment to your arsenal now. No need to thank me. Uh, upgrade your Warframe now.
Dobra, zamontowaliśmy i wchodzimy.
Go to the arsenal to see the weapon upgrade options you have. An excellent find, operator. There are hundreds of these mods to locate. If my calculations are correct, there are exactly a lot of possibilities. Install the mod before we can continue.
No i dobra, zakładamy sobie te mody, które gdzieś tam po prostu uważamy za słuszne, czyli witalność i przekierowanie. I tak naprawdę te dwa możecie sobie jakoś próbować gdzieś tam podnieść, no bo po prostu będą, to są tylko trzy poziomy tak naprawdę, a przy okazji zwiększą trochę waszą wytrzymałość i dzięki temu będziecie mogli sobie lepiej radzić z przeciwnościami.
Uh, thanks for helping me out back there. I'm in your debt, and I often pay my debts. I recognize that device. It's a parasitic restraint.
Natomiast wszystkie inne są niepotrzebne zwyczajnie.
We corpus. I recognize that device.
Z tych uszkodzonych oczywiście.
It's a parasitic restraint. We corpus use something similar to keep our robotics in line. So, to settle my debt, I give you a very expensive blueprint. For free! Because I like you. <laughs> And well, a lot of my customers don't live long with these Grineer dogs chewing up the system. Here, use your foundry to build a countermeasure device from this blueprint. Good luck.
No okej.
Vor's Ascaris is burrowing into your warframe. I'm worried it will affect your mind. I can't lose you, Tenno. We must restore the ship's foundry immediately. A nearby ore extraction colony will have the foundry technology you need.
No i teraz nic nie dadzą powiedzieć.
I am certain they will share it with you. Its location has been added to your navigation console.
No okej. No i teraz możecie sobie...
Tenno, we may have a problem. The colony is unresponsive. Get to the surface so we can see what's going on.
Chyba już. I teraz możecie sobie ruszać dalej po to, żeby zdobyć ten moduł warsztatu, co pozwoli wam stworzyć urządzenie, które zdejmie z was te badziewia.
I was afraid of this. The Grineer are here, and I cannot find any signs of living colonists.
I wtedy już możecie przejść do zwyczajnej gry.
You still have a job to do.
Prawie że już wszystko będzie dla was odblokowane i zostaje tylko ruszać do walki.
Find the foundry segment.
Tak naprawdę jak macie znajomych, którzy grają w Warframe, czy już może macie gildię, czy cokolwiek innego tak naprawdę, kogoś kto wam pomoże, to możecie od razu tak naprawdę ruszyć sobie na sortie, wylewelować waszego Warframe'a i mieć to z głowy.
I spotted you. This was once a prosperous independent colony, until the Grineer arrived.
The Queens fear you, but I will show them. Their love will return when I deliver you to them.
Ten hours there. The signal cannot be boosted any further. Hurry, you are running out of time. You located the foundry segment. Now pick it up. Good. Your ship is one step closer to completion. Now, there is one more thing you need to do. Eliminate all Grineer and provide justice for the colonists.
Soon the worm will be in your spine, and I will control this warframe of yours. I will purge your doting mother and bring you home.
Dlatego właśnie mówiłem wam o tym, żeby jak najwięcej mieć wydajności. Gram Excaliburem, w związku z czym nawet jeżeli nie będę miał jakiejś odpowiedniej siły umiejętności, żeby moja czwórka działała tak, jakbym tego chciał, to zawsze będę mógł po prostu oślepić wrogów. Będzie mi potrzebny jeszcze jeden mod, o którym właśnie myślałem, ale zapomniałem wam o nim powiedzieć. Jest to mod zwiększający zasięg i to są dwa mody, które będą potrzebne ze skarbca, o których mówiłem wcześniej. Pierwszy z nich to ulotna ekspertyza, a drugi to ten z modyfikacją zasięgu, a obniżający waszą siłę umiejętności. Nie będzie wam moc umiejętności tak naprawdę aż tak potrzebna na tych początkowych poziomach, bo zwyczajnie nie macie skompletowanych tylu modów, ile by było wymagane, żeby stworzyć jakiś jeden kompletny w stu procentach build na każdą sytuację. W związku z tym będziecie musieli się skupić raczej nie na obrażeniach, a na utility, czyli waszej zdolności w zasadzie do przeżycia, do dostosowania się do różnych warunków. I zasięg oraz wydajność wam w tym pomogą. Długość trwania mocy nie będzie aż taka ważna, ponieważ po prostu użyjecie oślepienia na wrogu, on stanie w miejscu i go wykończycie i to tak naprawdę o to chodzi. Szczerze mówiąc, bardzo śmiesznie się załatwia tych przeciwników tak bez modów. Chociaż też nie powiem, liczyłem, że już do tej pory będzie ze mną kilku graczy, no ale najwyraźniej się myliłem i Warframe nie ma aż tylu nowych graczy. Poza tym nawet jeżeli będziecie cierpieli na brak obrażeń, to jak widzicie obrażenia, które zadacie oślepionym wrogom, i durnemu A I, to obrażenia kończące. Więc im częściej użyjecie waszego oślepienia, a nie jest ono jakieś przesadnie drogie, to będzie wam łatwiej zabijać przeciwników to raz, a dwa, nie będziecie musieli mieć aż tylu modów zwiększających obrażenia, bo obrażenia kończące po prostu zadają więcej punktów obrażeń, no, zabierają więcej punktów życia.
Another job well executed.
O, i mamy już pierwszy cały mod. I Furia jest tutaj całkiem dobrym wyjściem, możecie to sobie spokojnie zamontować, ponieważ zwyczajnie szybkość ataku na waszej broni do walki wręcz się bardzo przyda. Furia nie jest uszkodzona, więc możecie z niej skorzystać jak najbardziej. Natomiast wszystkie uszkodzone mody możecie wyrzucić. No, w zasadzie zmienić na endo. Dzięki czemu, bo są to wasze punkty, za które wylewelujecie sobie wasze mody,
Your foundry storage is ready for installation, operator. Will the operator build a Cephalon to replace me?
to endo będzie bardziej opłacalne niż kredyty. Instalujemy mod warsztatu. Tu, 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 tu. I teraz w warsztacie będziemy musieli stworzyć to.
Foundry restored. Here, the operator will craft many powerful weapons and tools to exact revenge for dismantling me.
Negator Ascaris.
To expand your arsenal.
Dokładnie. Czyli potrzebny nam będzie jeden morfryt, trochę złomu i pakiet polimeru.
Oh no. Operator, our component storage has been looted as well.
Oczywiście nas zagada Ordis na śmierć przecież. Jeszcze zaraz pewnie się Lotus odezwie.
Typical Corpus. Sure, the blueprint is free, but jack up the components. Operator, we will need resources in order to build the countermeasure blueprint.
Dokładnie. Będziemy musieli zdobyć surowce.
Tenno, I just received a very explicit message from your ship, Cephalon. If you're looking for resources, why didn't you just say so? I know just the place, but I demand an apology. My mother is no gymnast, and she would never eat those things.
You can go straight to... Operator, I am sorry.
Wow. You may want to get a new ship, Cephalon, when you can afford it. <laughs> That one seems glitched. I've marked your navigation with the place I know. It's good for resources, if you can stand the cold.
Już? Wszyscy się nagadali? Super. Dobra, to ja z wami się spotkam w następnym odcinku, ponieważ nie chcę, żeby to były długie i męczące dla was odcinki. Dajcie mi znać w komentarzach, co o takim typie rozgrywki myślicie i czy chcielibyście oglądać wszystkie moje postępowania od samego początku do momentu, kiedy nasza postać będzie sobie radzić, powiedzmy, no praktycznie w każdych warunkach. No, jakby na całej mapie gwiezdnej da sobie radę i zostaje nam tylko zwiększać regularnie moc, oglądać moje poradniki, oglądać moje sposoby budowania i w ogóle sugerować się dużo mną. <laughs> Żartuję oczywiście.
Dajcie mi znać, co myślicie o kontencie na moim kanale, zostawcie jakąś ocenę pod filmem, komentarz, a ja postaram się z wami spotkać już wkrótce, jeżeli tylko będziecie tego chcieli. Póki co, trzymajcie się ciepło, żegnam się z wami, do zobaczenia wkrótce.